Chodź tu. Dawaj swojego loda z drugiej strony. O, to jest taca. <laughs> Jak tam, Emi? Pyszne, przyszły na lody. Pycha. Także tak, no, jesteśmy. Czekaj, tu nie, ja idę tu. Ja wiem, ale ja chcę sobie tu zejść. Zaraz wam pokażę widoczki. Tak, pięknie. W ogóle jesteśmy. Moja Emilka już sobie chodzi. Wcina lody. Mm. I to jest piękne. Można iść na pachtę. Nie. Jakie zboczenie. To, co tygryski lubią najbardziej.
I niektóre pięknie.
Piękne. Ciekawe, czy jeszcze wystrzeliły.
U nas to jeszcze jest dwa dni.
Tu masz wujek, zobacz, kule armatnie. Ekstra.
Wujek jest taki strzał, tak?
Kabum!
Naciągało i szła iskra i...
Hauery. Hauery, zobacz, takie jeszcze stare. Widzisz?
O, szabla.
Szable, miecze. No. Stanowiska, armatnie. A oczywiście palemki. Też armaty. Dobra, już znalazłam fajną miejscówkę i aż kusi.
A ja
Kurczę. Co? O, o, i kolejne. Tak, kusi, kusi, bardzo kusi. <laughs> Tak się opalę, moje dziecko. <laughs> Super, Helen. Chodzimy, zwiedzamy. Byliśmy w cerkwi Łazarza. A tutaj mamy, o proszę, atelier e, Jaroszewskiej, czyli nasza Polka piękne rzeczy tworzy właśnie na Cyprze. I chodzimy, zwiedzamy. A spokojnie, nic nas nie goni.
Tam właśnie jest Cerkiew Łazarza. Bardzo fajne miejsce, żeby sobie architekturę pozwiedzać, tak, popatrzeć, jak to wygląda. Bardzo fajnie. Trochę schowam się w cień, bo jest naprawdę pięknie. Gdzieś tam porozbierani gołe nóżki. Łapiemy słoneczko. Więc tak, czekamy na resztę ekipy i lecimy dalej. Jakieś zwiedzanko, szama. I tak to wygląda. Pięknie. Te uliczki. Czeka nas trip samochodem, będziemy wypożyczać samochód, więc czeka nas kolejna przygoda, bo jeszcze nie jeździłam ruchem lewostronnym albo prawostronnym. W każdym razie na odwrót niż u nas. Ale sobie pozwiedzamy, pojeździmy, więc będzie, będzie fajnie. Pan mi tu macha. <laughs> Więc tak. No. Wszędobylskie koty. Nie, zrobię ci. Mogę ci zrobić.
Okej, okej.
Koteczki piękne, tyle kotków.
Idzie się dogadać.
Pani tutaj karmi kotki.
Idziemy dalej, tak.
Takie śliczności, kocurki.
Dla, dla Wiktorii wyślij zdjęcie.
No, no właśnie nagrywam.
Córce! Córce!
Dobra, mamy mandarynki. Pomar- albo pomarańcze, nie wiem, nigdy nie rozpoznaję, ale już, już pachta była, już się pachta uskuteczniła. Prosto z drzewka. Prosto z drzewka, także, ale pięknie pachną. Niesamowicie. Także o, tutaj kolejne. Zaraz sobie je spróbuję. Spróbujemy. Mm. Mm. Oprócz tego, że dużo pestek. Strasznie, kwa- strasznie kwaśne. Mhm. Zdecydowanie.
Tam macie słone jezioro.
Mm. Ale dobra. Prosto z drzewa. Z nikim nagrywam.
Ale nie, na jednej chyba do stu.
<laughs>
Dlaczego pada?
Kotek! <laughs>
Siódma pita. Emilka ma but, Helenka ma butki kolorowe. No.
Nie.
Takie kolorowe butki. Mi proszę zdjęć nie robić, bo ja tutaj niezbyt ładnie.
Nie, nie robię. Taryry, jak jest, Emi?
Super.
Super.
I pierwszy raz się zgadzam na zdjęcia.
A jakie jedzonko?
Pyszne, tylko zapychające.
Dużo, nie? Jedzonka pysznego.
Siódma pita.
Pyszne jedzonko jest. Musimy się przerzucić na takie jedzonko. Owoce morza, co? Sałatki.
Trochę krzywo się wyję. <laughs> A ja tak.
Nie? Przerzucimy się na takie jedzonko.